Hejka widzowie, witam was na moim kanale. Dzisiaj zrobię dla was kolejną historyjkę. Bardzo, bardzo was przepraszam za to, że e, po prostu bardzo długo nie ma ostatnio nowych odcinków. No i e, z tej okazji może się zdarzyć, że ten będzie też bardzo długi. Nie wiem, czy będzie, ale możliwe, że będzie. A więc zaczynamy. Ogólnie to jedziemy na ferie, więc trzeba się pakować do Zakopanego. I jeśli taka jedna youtuberka ode mnie nie myśl, że zgapiam. Nawet nie myśl, nawet o tym nie myśl, dlatego że ja w prawdziwym życiu naprawdę jadę do Zakopanego, więc trochę się poczułam, jakbyś ty zgapiała, tylko z prawdziwego życia. Ale nieważne. Yy, więc najpierw pakujemy tak, na pewno ten kombinezon nowy. Yy, tak. Yy, a ty coś w ogóle pakujesz? To ja. No tak? Nie wiem. Dobra, naprawdę. Biorę to. To nie jest za ciepłe, ale trudno. Ja nie mam ciuchów praktycznie. Też nie będziemy tam zbyt długo. Telefon, piżamę już jestem. To, nas, to niedługo się przebiorę. Ręcznik jakiś nie biorę. A co by tu wziąć? Aha. I jak coś, to jest remont, bo po prostu, jakby to powiedzieć, um, ten. Zresetowałam sobie takie bokę, bo no, no, u mnie ludziom dzikom rosną brody. Tyle powiem, że rosną brody. No więc no, to wszystko mam takie bardziej na lato. No dobra, ja już jestem spakowana. Tak, ja jestem spakowana. Okej, to teraz ja biorę walizkę i biorę tak. Mam coś w ogóle ciepłego? Chyba nie. Wezmę to i w sumie to jest takie ciepłe. Telefon. Aha, nie, mój telefon nas obudzi. E, ostatnio sobie zainstalowałam takie gry, więc po prostu, to znaczy nie gry, tylko taką tapetę dziwną trochę, więc po prostu no nie wnikajcie. No dobra, dam e, bagaże do walizki, e, no i po prostu ja już idę spać. No dobra, to ja idę spakować młodego. O kurde, gdzie ja go spakuję? E, bo nie mam pojęcia. Będzie ciężko. No dobra, biorę mu śpiworek na pewno. Co ja oprócz śpiworku mogę wziąć? Czapkę, smoczek. Dobra, zapytam dziewczynek, czy nie mają czegoś do pożyczenia, do spakowania. Dziewczynki, co? Macie coś do pożyczenia, do spakowania? Nie. E, o, mogę się do twojego, mogę e, twojego młodszego braciszka spakować, Haniu? No ale mamo, nie możesz, no bo gdzie będę się spakowała na ferie? Nie wiem, gdzie ty będziesz się pakowała na ferie. Możesz do mojego się spakować na ferie. Okej.
No dobra, no to tak. W śpiworku ci w sumie zaniosę, bo nie da się go wziąć po prostu tak, bo to jest malutki plecaczek. To wezmę może pieluszkę, jak się wciśnie, tak wciśnie, buteleczkę. No i w sumie jest spakowane, bo co mu innego trzeba. Małe dzieci, co one robią? One nic takiego w sumie robią, nie robią właśnie. Dobra, pakujcie się. Kto umie się pakować sam? Jest taki dzielny i mądry. Położę już jego spać sam. Ja jeszcze tak trochę nie umiem. A mama... No, nie musisz krzyczeć, przecież tu jestem. Aha, ja mam tu walizkę. Moją nową walizkę. Biorę tak mój ulubiony ciuszek. W sumie mogę, mamo, wziąć wszystko. Wszystko? W sumie wy nie macie dużo ciuchów, to weźcie wszystko. No, a oprócz ciuchów wezmę mój telefon, bo tableta nie biorę, bo mi się gdzieś zgubił. Tak. Zeszytu też nie biorę. I w sumie tyle wezmę. No, daj. A ty coś bierzesz? Ja? Pakuję się do jej plecak. Albo nie, mogę się pakować do tego swojego szkolnego. Please, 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 please. W życiu. Mm. Kochanie, no pozwól jej. Nie. No dobrze. Spakuję tu ciuszki, ciuszki. Tego nie biorę. Ej, nie przebieraj mnie swoje głupie ciuchy, bananie. No ej, nie musisz być taka niemiła. A mogę przecież, mamo, swój śpiworek? No tak, w sumie tam jest zimno. Albo nie, wiesz, ty jesteś już dużo wystarczająco. Okej. Idę jeszcze zaraz poprosić Zosię, żeby się spakowała. No i po prostu wy już idźcie spać. Okej, ja śpię. Ogólnie też mamy nowe łóżko. Za darmo oczywiście. Ale fajnie pasowało do tapety, więc po prostu wybrałam takie. Okej, no to jedziemy. No dobra. Jedziemy na górę elegancko. Okej. Zosia. Co? Ona też miała bardzo, bardzo duży remont. Ona ma takie ogromne łóżko. Jak ja z, wiecie, moim mężem. Co, mamo? Stoisz tu i gapisz się w ścianę. No, uspokój się. No dobra. Czy ja mam w ogóle jakieś walizki? Czy ja mam jakieś walizki? Mamo, nie mam walizek. To spakuj się do tej torby, co za problem. Matko, no dobra. Biorę portfel z moją kartą, bo oczywiście bez portfela ani rusz. Tam jest w sumie zimno, więc biorę coś takiego. Co ja jeszcze mogę wziąć? To i to biorę, bo nie będziemy tam tak długo jakoś. E, coś oprócz ciuchów. No, w sumie wezmę szczotkę i kalendarz. Masz. No dobra, idź już spać. Oki.
Okej. No to ja idę spać już. Okej. Północ. Okej. Udaję, że jakby nie ma jeszcze, bo mi się nie chce jechać. Naprawdę nie chcę ci jechać, śpiochu. Tak. Wstawaj! O matko. Ja ogólnie spakuję rzeczy tego. Kuby. Kubusia małego. Bo Kuba... Jezus. A no. Tak. Kubusia małego. Dobra. Ja idę po dziewczynki. Kubusia weź. Śpiwór mu do ręki weź. Albo wiesz co, śpiwór mu może do walizki mojej daj. Ale ona się, on się nie pieszy. No dobra, to po prostu nie będzie spał, spał w śpiworku. Weź go. Albo ja go wezmę, tylko czekaj. Nie płacz, nie płacz. Tata też umie się jakoś tobą zaopiekować. Jakoś, nie wiem jak, ale jakoś. Chodź. Leoś. A, Kubusiu. Dziewczyny, wstawajcie. Cio, mama? Wstawaj. No dobra, dobra. A w sumie idę. Wstawasz? No wstaję, nie wstawam. Ej, czemu nie możesz się wziąć? Nie wiem. Matko Bożka. Dziewczynki, weźcie swoje bagaże, ale moja walizka jest ciężka, a mój plecaczek lekki. Nie komentujcie. Okej. Idziemy po Zośkę i po prostu... Zośka, chodź tu! Mamo, co? Bierz bagaże, śniadanie nie jemy, tam coś kupimy najwyżej. Chodźcie, jedziemy już. Dobra, jesteśmy. Zosia, co? Mogłabyś pożyczyć portfel? Tata ci odda, bo mu się nie chce wyciągać swojego portfela, jeśli w ogóle pakował. A ten bilet to jest dla jednej osoby, więc w ogóle nawet nieważny jest. Yy, tu się jakoś tak? Tak, to się tak robi. Yy, dla ilu stukałaś bilet? Czekaj, policzę, bo nie wiem. Zośka, jak dla innej osoby to płaciłaś bez powodu i tata ci tych pieniędzy nie odda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć os... Czekaj, sprawdzę. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Yy, czekaj. Cztery, Sześć osób. No to idealnie. Bo akurat was jest czwórka, nas jest dwójka. Jeden boba stukałam, dwójka takich dzieci mniejszych, jedyna taka prawie nastolatka można powiedzieć i dwójka dorosłych ludzi. No to idealnie będziesz niosła ten bilet. Mamo! No co? Kto idzie sobie tam zrobić zdjęcie? Yy, o, to jakiś inny peron. Idźcie tam zrobić fotkę. Mamo. W piżamach jesteśmy! Matko, matko. Świetnie, jesteśmy w piżamach. No dobra, przebierz się. Ja się przebieram w tą moją ciepłą bluzę. O matko, no jak ja nie będę tak chodziła? O matko, muszę się w to ubrać, o Boże. W ogóle tego nie przemyślałam. Jaka ja jestem głupia. Mamo. Dobra, nieważne. Akurat tego nie zaplanowałam. To mój garnitur. Okej. Ja się ubieram w moją sukienkę ładną. Myślałam, że my możemy tak iść. A ja pieluchę będę paradowała, bo ja jestem wystarczająca na to. O Jezu, dziecko. Okej, ale mnie zasłaniacie. Albo czekajcie, o i p. Pia. Eee. Czekajcie dziewczyny, suńcie się. Bo normalnie się nie da tutaj. O! I na tym siadajcie. O! Ej, zasłania nas! Wywalaj to i lub. No dobra. Czekajcie. Najpierw ja. Tobą. Znowu nie. Dobra, najpierw ja sama. Potem ja. Dobrze, że tylko łeb się robi. Matko, mi w ogóle nie wychodzą te zdjęcia. To ja teraz pokażę mojemu chłopakowi. Chodźcie, bierzemy. I w ogóle nie wychodzi, co to jest? Za gówno jakieś. Boże, Hania. Mama, mam zdjęcia, wywalcie to. Wiecie, że za to trzeba płacić. Upsi. Dobra, mama, idę po jakieś żarcie, bo głodna jestem. To idź. Dzień dobry, ma pan coś innego niż tylko te... Dobra, do widzenia. Okej, weź sobie, już coś nie będzie. Niech będzie dziecko. Boże, te dzieci.
O, nasz peron, szybko, bierzcie te rzeczy. Rozpakowani jesteśmy jacyś normalnie, rozłożyliśmy się strasznie. Mama, a ja weźmę ten mój kapturek do spania, okej? Włożę. No to włóż, czekajcie, nie ma tu nikogo innego. Dobra, jedziemy na dół. Nie ma tu nikogo innego. Aha, i jak coś, to za to po prostu, że mnie tak długo nie było, to będzie taki bardzo długi odcinek, okej? Prawie bardzo długi. Dobra, wsiadajcie, czekam na pociąg. O, jest pociąg. Wchodzimy. Proszę wchodzić i siadać i w ogóle jakieś rzeczy. Tak, o, wózka nie siedzi. Dobra, sorki widzowie, tylko mój kot oczywiście musiał wejść. Takie mam kota. Dobra, dajcie tu bagaże, tu jakieś inne, a tu będą nasze wszystkie. Mama, dajmy ten Kubę, on jest bagażem. Jezu, dziecko. Dobra. Wy młode idźcie się przespać, wy jesteście za małe. Pa! Kiedy ja mogę odjeżdżać? Ja chcę mieć odsłonięty. Dobra, my idziemy spać. Dobra, tu będzie otwarte, żebyśmy widziały, wszystko kontrolowali. Nie miejcie zasłony. No i my tu siedzimy, ja poczytam gazetę. Wow, ja chcę na tym siedzieć. Zosia, co za dziecinada. Ale niech ci będzie. Albo nie, ja sobie usiądę przy stoliku. Matko, możemy już ruszać, ja nie zasnę w tych hałasach. Ja też nie. Dobra, jedziemy do właśnie specjalnie jedziemy tutaj. Wiecie, jedziemy do Zakopanego. Okej, jedziemy. Szósta rano. O, ale mi się niewygodnie spało. Hmm. Hmm. Uwaga, pasażerowie. Wy jakby ten. Yy, czekajcie. Dobra. Wysiadamy. O, szybko wysiadajmy. Stacja Zakopane. A, chodź, siośla, stacja Zakopane, słyszałam. No niestety. Dobra, ja biorę moją walizkę, odłożę gazetę, wezmę córkę jedną. Chodźcie. Słyszałam, że ostatnio te takie, wiecie, przystanki budują bardzo podobne. Słyszałem. Ja. Dobra, weźmy sobie <laughs> nawet na odwrót te bagaże, trudno. Chodźcie. Proszę wysiadać. Okej. Dzień dobry.
Bry, tutaj witam, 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 witam. No dobra, no to idziemy. Okej, chyba są wszyscy, nie wiem. Chodźcie. To nasz pokój, chodźcie, ale ładny. Pewnie brzydki. E, no ładny nawet. Kot nam tu wszedł. No tak, wywalmy te rzeczy takie niepotrzebne i nasze. Tak. E, czekajcie, o. No i dobra, rozłożymy tu swoje rzeczy. Tu trzeba też to powywalać jakby, bo mapa! Dobra, mapę zostawimy. O, piżama. Ale fajna. Wezmę sobie. Ty tak na serio? No tak, a co nie mogę? Drugą będę miał. Ojej, ale idiota. Dobra, nieważne. Tu podobno można było jakąś piżamę wziąć, bo podobno była jakaś do wzięcia. Więc no. Ja śpię na samej górze. O nie, chyba możesz pomarzyć raczej, bo ja na niej śpię. O nie, ja na pewno nie śpię na tym rozkładanym. Dziewczyny. E, no dobra, no to ja... Moja półka będzie ta. Dobra, dziewczyny, nie. To jest moja i taty waszego. To jest moja, a waszego taty oczywiście musi być ta mniejsza. Serio? No co? Bagaże dajcie tutaj jak coś. I tak, po prostu no. To są moje bagaże. Ej, mój telefon dynda. Dobra, ja mam też tą większą połówkę. Tutaj z mamą. Okej, i też mam walizkę, więc się położę obok mamy. Dobra. Ja chcę mieć siostrę moją. E, kochanie, ale masz jeszcze Zosię jakoś. Ale trudno. Czemu położyłaś na mojej szafce? Bo lubię. Dobra, ja sobie położę od razu moją tą, tam, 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 tą. Rzecz, ale niech ktoś weźmie te rzeczy. O matko. Ile to już trwa? siedemnaście minut. E, no dobra, no to się po prostu ja rozpakuję też z mamą. Waszą. Tylko na górze. Dwie piżamy. Po prostu świetnie. E, tu wystaje. Dobra, Julk. Dobra, Ewa, położę na twojej połówce trochę. O matko, no niech ci będzie. No to dobra, idziemy na jakieś śniadanie, a z wami, widzowie, się żegnamy. Jeśli chcecie, widzimy się w następnej części. Wpadajcie na moje odcinki. No jeśli się wam podobało, zostawcie suba z dzwonkiem. Bajo!